Sławek Piotrowski, lider nieformalnej grupy Sławek i Przyjaciele.
Nakręcacie mieszkańców Bydgoszczy do tego, żeby było bezpieczniej i macie kolejny pomysł.
No, staramy się, żeby było bezpieczniej i staramy się różne inicjatywy wykazywać. Ostatnią jest, udało nam się zebrać podczas meczów naszych siatkarskich klubów fajne koszulki z autografami zespołów P G Skra Bełchatów, Jastrzębski Węgiel, Muszynianka. No i zorganizowaliśmy taką wspólną licytację, z której oczywiście zyski przeznaczymy na wsparcie tej naszej akcji, którą realizujemy od pewnego czasu.
To powiedzmy jeszcze y, słów kilka na temat samej tej akcji, którą prowadzicie.
Akcja, akcja ma na celu no oczywiście poprawę bezpieczeństwa na naszych drogach. Walczymy przede wszystkim o to, żeby ludzie zaczęli nosić odblaski i celowo akcentuję to słowo nosić, bo okazuje się, że nie jest tak źle z odblaskami, jak myślimy. Większość z nas ma, tylko właśnie ich nie używa. Dorośli, bo nas to nie dotyczy, młodzież, bo to jest obciach, dzieci tak długo noszą, jak rodzice przypominają, a często gęsto długo to nie trwa. W związku z powyższym walczymy o to, żeby, tak jak powiedziałem, spowodować, żeby ludzie zmienili swój sposób myślenia i zaczęli używać to, co tak faktycznie już mają.
Pan ma takiego sympatycznego ludzika przyklejonego tutaj do kurtki, tak?
To jest jakby kolejne pokłosie tej naszej akcji, bo wszystko zaczęło się oczywiście od naszej kochanej magicznej tuby, ale bardzo często też ludzie nas pytali, no dobrze, przekonujecie nas, że odblaski należy nosić, ale co dalej, skąd my mamy je wziąć? Więc też takim oczywiście przypadkiem, jak to zazwyczaj bywa, urodził się właśnie, właśnie pomysł tego ludzika nawiązującego do naszej tuby, którego można, jak sama pani zauważyła, przykleić właśnie do kurtki, a właściwie on się trzyma wszystkiego. I, i bardzo się z tego cieszymy, bo też jego odblaskowość jest bardzo duża. To są materiały firmy trzy M, która jest liderem na rynku odblasków jako takich. No i ten niewielki ludzik, niewielu ludzi chce w to wierzyć, ale on jest niewielkiej, niewielkiej wielkości, jeśli mogę takiego określenia użyć, jak pani widzi, ale z takiej zwykłej latarki z komórki z czterdziestu metrów jest widoczny, więc jego siła odblasku, rażenia jest naprawdę bardzo duża.
I to jest bardzo ważne, prawda, żebyśmy byli widoczni na drodze.
Dopóki się komuś nie przytrafi z bliskich, znajomych, rodziny, my ten temat tak troszeczkę odkładamy na bok, w myśl zasady, o której powiedziałem, że nas to generalnie nie dotyczy. Natomiast prawda jest taka, że dotyczy nas to wszystkich i to nie jest kwestia tylko dzieci, to jest kwestia też młodzieży, ale też i dorosłych. Wszyscy korzystamy z dróg i no, wszyscy powinniśmy być bezpieczni. To jest kwestia nie kaprysu, tylko kwestia bezpieczeństwa nas samych i naszych najbliższych.
Wróćmy jeszcze do licytacji, bo koszulki to taka, to chyba takie fajne przedmioty na licytację, bo mamy tutaj w Bydgoszczy też dużo fanów siatkówki, bo nasza Delekta teraz świetnie gra, więc tych fanów mamy coraz więcej i może na fali trochę tej popularności też uda się wam dzięki temu na licytacji zdobyć troszkę więcej pieniędzy. Kiedy ta licytacja, gdzie? Podajmy szczegóły.
Można w licytacji uczestniczyć Poprzez naszą stronę w w w kropka y cztery u kropka p l. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, na pewno liczymy właśnie na to, na to wsparcie, wsparcie kibiców. A ja jeszcze dorzucę taki, taką ciekawostkę, bo wpadłem też na taki pomysł, że skoro coś dostaliśmy od klubów, to coś i zaoferujemy od siebie. I po tej licytacji, jak już koszulki będą wylicy-, wylicytowane, chcielibyśmy przekazać właśnie każdemu z klubów po takiej naszej magicznej tubie, żeby też i oni u siebie na miejscu mogli to wykorzystywać i mogli, no, siać te informacje dotyczące bezpieczeństwa. Także mam nadzieję, że, że ten pomysł nasz bydgoski, bo odzywa się we mnie taki troszkę lokalny patriotyzm, mhm. będzie można gdzieś wytransportować dalej, no bo kwestia bezpieczeństwa na drodze to nie jest tylko problem Bydgoszczy i najbliższych okolic, ale tak prawdę mówiąc całego kraju, więc będziemy mieli olbrzymią satysfakcję, jeżeli rzeczywiście uda się ten pomysł zrealizować w tej formule.